Witam Państwa serdecznie. Zwracam się do Państwa, bo chciałabym przede wszystkim podziękować Państwu za pomoc, jaką udzielacie Adriannie, zarówno finansową, jak i duchową. Naprawdę to jest bardzo duża pomoc. Nie zdajecie sobie Państwo sprawy. Bez Państwa Ada nie miałaby leku i nie wiem, co by było po prostu. Bardzo to doceniamy i chcieliśmy, żeby Państwo o tym wiedzieli. Chciałam dzisiaj trochę opowiedzieć o Adriannie, jaka jest, jaka była, zanim zachorowała. No, Ada jest naprawdę bardzo dzielną kobietą. Nigdy nie skarży się na to, że gorzej się czuje, że jest tak, jak jest po prostu, że nie jest dobrze, że źle chodzi, że nie może jeść, że nie może mówić, mówi szeptem tylko. Nigdy się nie skarży, chociaż niekiedy, gdy mówimy o chorobie Adrianki, to ona widzę, że zaczyna płakać, także w pełni sobie zdaje sprawę ze swojej niepełnosprawności, swojej choroby, chociaż nie potrafi tego wyrazić, albo może po prostu nie chce, może chce żyć tak jak inni. Ada zawsze była bardzo grzeczna, delikatna dziewczynka, nigdy, nigdy nie zrobiła nikomu nic złego. Bardzo jest uczuciowa. Bardzo płacze na niektórych filmach. My się z tego śmiejemy, ale ona naprawdę przeżywa pewne sprawy. I no, jest bardzo uczuciowa. Jestem pewna, że gdyby była zdrowa, jest w niej na tyle empatii i uczuć, że to ona by pomagała innym. Niestety znaleźliśmy się w takiej sytuacji, a nie innej. Trzeba pomóc Adzi. Ona jest odważna, robi naprawdę dużą robotę, chociaż ciężko chodzi, nie chce usiąść na wózek, wielokrotnie próbowaliśmy, nie chce usiąść na tym wózku, nie chce jechać tak, jakby wiedziała, że po prostu jak na nim siądzie, to już nie wstanie z niego. Jeżeli ona tak walczy wszystkim, z przeciwnościami losu, z tymi jej naprawdę trudnościami, to my też walczymy razem z nią i walczymy dwa razy więcej. Także liczę, że Państwo nie zostawicie nas, nie opuścicie, będziecie dalej nas wspomagać i naprawdę chcę, żeby Państwo wiedzieli, że bardzo to doceniamy. Nie mamy się jak odwdzięczyć, ale naprawdę dobrze, że jesteście z nami.